Każdy z nich chciał zbić majątek i zdobyć sławę, zakładając w Łodzi wielkie zakłady przemysłowe. Jednak w przeciwieństwie do bohaterów Ziemi Obiecanej, bardziej niż na zysk nastawieni byli na dobrą zabawę. W ramach festiwalu Miastograf odbyła się gra miejska Zmotaj Fabrykę.
Początkujący fabrykanci zebrali się w pełni gotowi na wzajemne zmagania. Szybko więc przystąpiono do rzeczy.
czterdzieści pięć po raz pierwszy, czterdzieści pięć po raz drugi, czterdzieści sześć po raz pierwszy, czterdzieści sześć po raz drugi, czterdzieści sześć po raz trzeci, sprzedane!
Po kupieniu działki trzeba od razu zacząć myśleć o kolejnych inwestycjach, bo interesy to trudny kawałek chleba. W graczy wstępuje wtedy duch prawdziwego przedsiębiorcy. Jesteście krwiożerczymi kapitalistami.
Oczywiście. Tak trzeba w dzisiejszych czasach niestety funkcjonować.
Do dyspozycji uczestników zabawy było kilka punktów pomocniczych, w których oprócz poczęstunku i gorących napojów załatwić można było ważne formalności.
Można sprzedać, kupić działkę, sprzedać, kupić różne jakby konieczne dokumenty do rozpoczęcia działalności. Można też jakby skorzystać z porad cyganki.
Rozstrzygnięcie i nagrodzenie zwycięzców odbyło się zgodnie z duchem gry w Białej Fabryce. Interes wypalił, bo na grze skorzystali wszyscy, poznając jeszcze lepiej Łódź i patrząc na nią z innej niż na co dzień perspektywy.